Ja pierdolę. Zostawcie suba. Tutaj macie pięciu ostatnich subskrybentów. Jak chcecie się tam znaleźć, to zostawcie suba. No siema, siema, jestem s00pcan. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z L S Stories. No i dzisiaj sobie um, kupujemy Deagle'a. Dobra, było chyba trzy tysiące pięćset. Um, tylko muszę sobie hajs wybrać. Wypłata. Dobra. I kupujemy sobie Deagle'a. Yy, wybierz. No i kupujemy sobie klamota. Muszę teraz go zobaczyć. Deagle z zapaska. Um, dobra, piętnaście, siedem. Dobra. No i u Deagle zapasek. Czekaj. To chyba nie działa. P Deagle chyba to jest. Dobra. Do zobaczenia. <laughs> Do zobaczenia, amigo.
Hey, chill out, homie.
Dobra. No i klameczka kupiona. Kupiłem od Hectora Beniteza, chyba też pewnie teraz ogląda w tym momencie, więc yy, pozdrawiam. Dobra. No i ja sobie po <laughs> prostu odjeżdżam z tym diglem. Do bagala go nie będę na razie wpychał, więc trzy i pół koła za praktycznie chyba sto procent digla. W sumie jakoś dokładnie tam yy, nie patrzyłem. Dobra. V parkuj. I V Z. Ogólnie to takie spotkanie mamy, no ale e, kupiłem digla. Więc dobra. <laughs> To jest szmula w ogóle jakaś tam. Pozdrawiam. Dobra.
Easy, partner, watch out.
Więc pozdrawiam. Dobra. Więc jeżeli wam się taki odcinek kupi, <laughs> kurwa, podobał, jak kupiłem sobie klamkę, no to możecie e, zajebać subskrybera. A i ten, w ostatnim odcinku pokazywałem, właśnie kupiłem Glendale, tam sobie stoi dojebana.
Hey, homie, I
No. Eee, P. Mam kij, kij pewnie komuś opnę, bo klamka mi wystarczy. Ehm, dobra. Dobra, dobra. Najwyżej sobie do magazynek podjadę do nich, bo to są latynosi z tej myjni tutaj na Ksomer obok. Więc sobie na spokojnie wtedy kupię. Dobra. Za trzy i pół klamka jest, kurwa. <laughs> Mówicie szyframi. Okej. Okej, okej. Dobra. Więc ogólnie jak ktoś chce jeszcze pograć z nami, to tutaj wpadajcie, seta blaców robimy. Więc gramy na Catherine Street, to jest tutaj. Pewnie zapomnę wam apelkę wstawić, więc e, wpadajcie sobie na tą tutaj dzielnicę. Dobra.
Więc e, jeśli taki odcinek wam się podoba, napisz w tym e, momencie Deagle w komentarzu, a ja przypnę ci serduszko. Bez z wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy, do następnego, yo!